Cześć kochani, oficjalnie dzień dobry w kolejnym odcinku Vlogmas. E, chciałam Wam pokazać, jak wyglądam w tej bluzce z Zary, którą mama mi sprawiła w lumpeksie. Ona jest taka, widzicie, jak podniosę ręce do góry, to niestety, ale widać mi cały brzuch, więc taka trochę krótka. Ona by się nadawała bardziej do takich spodni z wysokim stanem, stanem, ale nie mam takich. Wydaje mi się, że te czarne najlepiej pasują. Znaczy mam y, spodnie z wysokim stanem, ale akurat one nie będą pasować do tej bluzki, bo są za jasne, a wydaje mi się, że czarne, tutaj te guziki też są, widzicie, przy tej bluzce czarne te spodnie pasują bardziej. No i włosy sobie rozpuściłam, miałam je spiąć, ale rozpuściłam, więc no podoba mi się sobie w tej bluzce. Przede wszystkim kolorek jest fajny, naprawdę kolorek jest fajny, aczkolwiek widać, że to jest M K. Widzicie, ona powinna być bardziej przyleg- przylegająca, o, to by była S K. A tak to trochę taka, ale luźna, ale to nic. I tak jestem mega z niej, z niej zadowolona. Właśnie przesyłam na kanał film, w sumie to już się przesłał, tylko wystarczy zrobić miniaturkę i zapisać go na godzinę dziewiętnastą, wczorajszy odcinek. E, ale wiecie co, chciałam Wam pokazać, bo dostałam cudowną niespodziankę od Basi, mojej widzki, która przesłała mi, słuchajcie, bardzo oryginalny prezent. Nigdy byście nie zgadli, co ona mi tutaj wysłała, co ja tutaj trzymam w tej kopercie. Pendrive'a z moimi starymi vlogami, których już nie znajdziecie na YouTubie. Tutaj taka karteczka, otworzymy sobie. Zobaczcie, taka karteczka z bombką, a tutaj jest w środku pendrive. Także dzisiaj sobie, yy, dzisiaj właśnie nie wiem, czy zdążymy, bo jedziemy na te Kielce, więc nie wiem, czy zdążę, ale bardzo bym chciała obejrzeć sobie te vlogi. I taką karteczkę piękną dostałam, zobaczcie. Yy, taką bombkę, o.
I tu w środku jest napisane: Radosnych świąt Bożego Narodzenia dla Ciebie i całej rodzinki życzy, o nie widzicie, życzy Basia. Także Basiu, bardzo, ale to bardzo Ci dziękuję. Eee, wiecie co, teraz wezmę tego laptopa i włożymy tego pendrive'a, zobaczymy, co to za vlogi. A najwyżej em, zobaczymy, ile ich jest, co to są za vlogi, bo bardzo jestem ciekawa, z jakiego czasu. Eee, no jak ja skasowałam, już zamknęłam swój kanał, no to wiadomo, że tych vlogów nie znajdziecie. Tak naprawdę już nigdzie, bo yy, wraz z... Poczekajcie, tutaj was postawię. Wraz z usunięciem kanału pousuwały się wszystkie z automatu filmy, tak? Ale, ale jestem ciekawa, co to za, za vlogi. Z jakiego okresu, zaraz sobie zobaczymy. To już możemy wyłączyć. O, już się przesłał, widzicie? Także fajnie. Dobra. I wkładamy. Zobaczymy. Z dwa tysiące osiemnastego roku. Poczekajcie. O matko. Czekajcie, weźmiemy vlogmasa. O dzisiaj, dzisiejszego. Czwarte urodziny Oliwiera. O Mater Deo.
Jejciu.
Matko, jeszcze mieszkaliśmy w tym miejscu. O Jezu. Pamiętam to mieszkanie.
Jeszcze raz, jeszcze raz, niech żyje, żyje nam. Niech żyje nam, a kto? Olisiu!
Chodź otworzysz prezent swój, zobaczysz, co tu jest. Chodź. Chodź. Będziesz otwierał prezent.
Czekajcie, bo tu cały czas leci.
A, widzisz, mama to jest, kurczę, tajemnicza.
O.
Kochane, jak się cieszy moje słońce kochane. Patrz, patrz, jak rozrywa.
Oliwierku, chodź zobaczysz.
Co to jest?
Proszę bardzo, Oliwciu.
Co to, kochane?
Mariczka, jaka miła dla ciebie. Oliwierku! Jezu, popłaczę się zaraz, jak Boga kocham. Mariczka, jaka dla niego miła, teraz się tak kłócą czasem. Oliwier!
Czekajcie, nie słyszy? O, idzie. Zobacz, kochanie. Tutaj taka pani wysłała nam filmiki. Taka moja widzka Basia.
No.
Wysłała nam, kochanie, przymknij drzwi. Wysłała nam filmiki na pendrive'ie, takie stare vlogi moje. I są urodziny tutaj twoje, czwarte. Zobacz, jak otwierałeś prezent. Patrz.
Coś tam.
Ale zobacz jaki! Odwróć na drugą stronę pudełko, to zobaczysz.
Zobaczymy, jaki on ma.
Zobacz, jaki, jaki wielki prezent, widzisz?
Jaki mały byłeś, cztery latka. Synu.
No.
Jaką mam siłę.
Jaką mam siłę, powiedziałeś.
No, pomalutku. O, i teraz tu rozrywaj.
Po co? No tak powiedziałeś.
Kolejny papier.
Jeszcze mieszkaliśmy tam, gdzie te pociągi, pamiętasz?
Zobacz.
Stację kolejową?
To wiem gdzie.
Zobacz.
Wiesz gdzie?
Tak. Tam, gdzie jest Briko.
Zobacz, jaki pociąg.
Tam, gdzie Brico, no. Tylko ja was chyba tu nie pokazywałam. Cieszę się, powiedziałeś.
Nie? Zobacz, Ferciu, jaki śliczny.
Moje kochane, słodkie. Czekaj. O, czekaj, zobaczymy, co tutaj. Patrz, matka śpi. <laughs>
No i jak ci się podoba?
No fajny. Patrz, sterowany pilot. Nawet nie muszę... Co to Matka mówiła?
Matka śpiocha, patrz.
Nawet nie pamiętam tego stołu. To jest stół? Co to było? O to! Czemu tutaj jest?
Cztery latka.
<laughs> Jezus, jaki on jest dziwny! <laughs>
Patrz, widzisz?
Co? Co to jest? Takie sobie robiłem chyba.
No takie robiłeś sobie.
A co to było?
Zobaczymy dalej. O, patrz, matka się stroi.
A gdzie? Na urodziny?
No. Wow, jaka dżaga. <laughs> Jezus, aparatem na zębach.
Okej, mam dosłownie kilka minut, żeby się z wami przywitać w nowym dniu naszego vlogmasa. Co prawda dzisiejszy film będzie bardzo
Nie
Jezu.
krótkim filmem.
zmienił ci się głos.
Strasznie wyglądałam, matko kochana. Jaki aparat. O, zobacz, w bajkusiach.
Co to jest? Co to jest za Bankolandia?
Jeszcze t- tam jeszcze była ta bajka w galerii, co, co ją zamknęli, już nie ma jej.
Już nie ma?
No, tam gdzie apteka teraz, kochanie, jest.
A to wiem, gdzie to było.
No, tam gdzie apteka, to... Teraz co jest apteka, to tam była jakaś bajkolandia.
Szkoda, że już jej nie ma. Ciekawe, czemu jej już nie ma.
Nie szło im chyba.
wami pożegnać.
Czemu to przycina Tomka?
To wszystko
Co?
Czemu przycina tego Tomka?
pod prysznic i też
Zobacz, jeszcze tu są takie filmy. E, idziemy do kina, babciny, rosołek, zdjęcia z dzieciństwa. Fi-, o, fit pierniczki, patrz.
O, jeszcze sama paznokcie sobie robiłam.
A to było ile?
Lat temu.
Cztery, synu. O, kupiłam sobie go.
dosyć cienki, ale
No, to cztery lata ma ten y, szlafrok, już wiemy, że ma cztery lata. O, Mariczki, pamiętam, sukienka na święta.
mam tą nową pomadkę od Physicians Formula i
Jezu, Physicians Formula.
około trzydziestu pięciu sześciu złotych, czy nawet około czterdziestu. Kupiłam sobie tą Delię, co zawsze. Płatki z Isany i Mariuszowi
O, widziałeś?
Co to było?
Jakiegoś bałwanka lepiliśmy.
pierniczki, piec pierniczki, tak, no. Także tyle zakupów i wracam. Powiem wam, że pogoda jest taka brzydka, że się nic nie chce. Naprawdę nic się nie chce. Dobra, do zobaczenia, pa. Zobaczcie, jaki bałwan z resztek śniegu. <laughs> To jest bałwankowa, bo ma różowy kapelusz, tak?
Mhm.
Fajna, piękna.
U babci chyba to lepiliśmy.
Trzeba było babcię poprosić o marchewkę.
Nie.
O Jezu, cicho? Co mówiłeś? Zobaczymy, jaki miałeś głos.
Robić pier... pierniczki, piec pierniczki, tak, no.
Ojej.
Także tyle zakupów i wracam.
Z aparatem znowu.
Powiem wam, że pogoda jest taka brzydka, że się nic nie chce. Naprawdę nic się nie chce. Dobra, do zobaczenia, pa.
Zobaczymy, jaki miałeś, jaki miałeś głos.
Zobaczcie, jaki bałwan z resztek śniegu. <laughs> To jest bałwankowa, bo ma różowy kapelusz, tak?
Mhm.
Fajna, piękna. Trzeba było babcię poprosić o marchewkę.
Nie, bo się nie dało wbić.
Aha.
Mój...
I Boże kochany. Moje kochane.
We wish you a Merry Christmas.
Co to jest?
We wish you a Merry Christmas.
A!
A, świeć gwiazdeczka, patrz. Robiliśmy te pierniczki. Nasze grubasy, pamiętasz, nazywaliśmy je grubasami.
Pamiętam te pierniki.
<laughs>
Ja robiłem chyba tego.
Ja.
To Marynia.
Boże, zobaczcie.
Patrz, a Marinka z plasteliny chyba.
Przychodzę do pokoju. Pierniki. Zobaczcie, z czego zrobiła sobie wałek.
Kochana.
Moje słodkie, kochane, pomysłowe moje.
A to jest, a to jest mąka.
A to jest, słuchajcie, mąka.
To Marika?
Marika ma taki, no, głos.
Podsypuje dziecko tu mąkę. Zobaczcie, tu ma zlew. I tu co, myjesz?
Mhm.
No, te pierniki, znaczy te...
Kochana.
Wszyscy takie są.
No to dawaj.
Ja też chcę takie zrobić.
Pingwin z uszami taki gorąco.
Czy łazienki nie było?
Tego? Tylko książce
Takiej.
Pamiętasz tą łazienkę?
Nie.
Nie pamiętasz, synu? Tam, gdzie mieszkaliśmy, co koło tej stacji kolejowej, co pociągi jeździły.
Nie. No to pamiętam, ale nie pamiętam, czy, tylko pamiętam kuchnię, ale nie pamiętam, no, no.
Wszystkich pomieszczeń?
i tak dalej.
Ten stres nie było dawno.
Hałas pewnie.
Ale będziemy mieć oglądania, kurczę. Wiesz co, Basiu, ja się popłakałam, pewnie słyszysz, jak ja tutaj siorbię tym nosem. Ale wiesz co, widać?
No poryczałam się. Poryczałam się, jak oglądałam Oliwierka urodzinki czwarte. Mój kochany. Szczęście piękne. Wiecie co, no po prostu tak się wzruszyłam, że to jest masakra, jak ten czas ucieka. A moje dziecko dzisiaj kończy osiem lat. Oj, ale mi zrobiłaś prezent, no naprawdę, no, no popłaczę się, <laughs> jak Boga kocham, naprawdę, dziękuję Ci z całego mojego serducha, naprawdę. Ale mi kurczę zrobiłaś prezent tym, no masakra, będziemy mieć kurczę oglądania, oglądania, bo tam jest kilka dobrych vlogów. I to jeszcze, słuchajcie, vlogmasy, także fajnie będzie tak wrócić do tego, co było cztery lata temu, już nawet nie pamiętam, powiem Wam. Ale akurat to mieszkanie, powiem Wam, bardzo miło wspominam, fajnie nam się tam mieszkało. Na pierwszym miejscu kawalerka, możecie się śmiać, jeden pokój, kuchnia, ale jakoś yy, bardzo miło wspominam tamto mieszkanie. I to też właśnie tutaj z tych vlogów. Mieliśmy bardzo blisko stację kolejową, Oliwierek wtedy był fanem pociągów, obserwowaliśmy codziennie pociągi, chodziliśmy na stację i już znaliśmy godziny, kiedy odjeżdża pociąg, robiliśmy zdjęcia, filmiki nagrywałam. Eee, I pamiętam, że tam też był staw, znaczy nadal jest i tam są łabędzie i kaczki, więc chodziliśmy karpi, karmić, no prawie że codziennie kaczki z łabędziami. Mm, fajnie, fajnie tam było, naprawdę super. I w ogóle miejsce, dużo miejsca na spacery. Bardzo miło wspominam ten czas. Oj, wróciłabym do tego, kurczę, ile ja miałam lat? Wtedy cztery lata temu to ja miałam dwadzieścia osiem, no prawie dwadzieścia dziewięć. Jeszcze nie miałam trzydziestki. I aparat jeszcze na zębach miałam. Oj, fajnie, bardzo Ci, ba- Basiu, dziękuję, naprawdę, sprawiłaś mi ogromną radość, cudowny prezent na święta mi zrobiłaś, naprawdę cudowny. Ty mi napisałaś na Instagramie, jak Ci dziękowałam, że nie ma za co, przecież to Karola, Ty nagrałaś te filmy. Tak, no niby ja nagrałam, ale słuchaj, no ich nie ma już w internecie, nikt już ich nie obejrzy, a Ty po prostu je zachowałaś i, i zrobiłaś mi niepowtarzalny prezent. I, i widzom chyba też. Bo y, chyba zrobimy tak, że słuchajcie, będę Wam pokazywać, jeżeli chcecie, oczywiście napiszcie w komentarzach, czy nie całego vloga, oczywiście od deski do deski nie będę pokazywać, bo tam pewnie Was to nie interesuje, ale jakieś takie może przebitki chcecie zobaczyć y, z tamtych vlogów, ja, co ja tam gadałam, y, w ogóle co robię, widziałam, że dzieci nie pokazuję, e, zauważyłam, także no dzieciaków nie będzie, ale będziecie słyszeć głosy, będziecie mogli zobaczyć, jakich kosmetyków wtedy używałam, co robiliśmy, e, o czym gadałam w ogóle na vlogach, no. Także jak chcecie, to mi dajcie znać w komentarzach, to mm, będę Wam przemycać takie codziennie jakieś tam, wiecie, z tych vlogów, no nie?
Fragmenty. E, także Basiu, Basiu, jeszcze raz bardzo, bardzo, bardzo Ci dziękuję. Również Tobie i Twojej całej rodzinie życzę wesołych, ale przede wszystkim, przede wszystkim zdrowych świąt Bożego Narodzenia. Żebyście te święta spełni, spędzili w spokoju, w zdrowiu i radośnie, tak jak tylko chcecie. I, i bardzo Ci dziękuję, naprawdę. Nie zapomnę Ci tego. Do końca życia Ci tego nie zapomnę, bo naprawdę dla kogoś może się to wydawać, a filmiki, ale to jest taka część mnie, część mojego życia, część naszego życia i Jezu, i taka możliwość po- powrotu do tego, gdzie tak naprawdę tych vlogów już nie ma. To jest dla mnie taki po prostu cudowny prezent, że no nie zdajecie sobie sprawy nawet z tego, jak ja się, jak się ucieszałam. No popłakałam się tutaj, jak oglądałam, jak Oliwierek otwierałem. Nawet ja nie pamiętałam, co on dostał na czwarte urodziny, a dzięki Basi mogę sobie przypomnieć, jak on się cieszył z tego pociągu. No, cudowne wspomnienia. Także dziękuję Ci jeszcze raz, Basiu, a ja czekam właśnie na Mariusza, na, na moją mamę, na Mariczkę. Zjemy obiad. Zrobiłam dzisiaj te Te, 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 te gołąbki bez zawijania. My już z Oliwierkiem zjedliśmy, teraz zje Mariusz, mama i Marika. E, i, i otwieramy, znaczy nie otwieramy, odpalamy tort. Śpiewamy sto lat i wybywamy z domu. Najpierw jedziemy z Mariczką na angielski, bo ona ma dzisiaj zajęcia, musi na nie pójść, niestety, no tak się akurat trafiło, że przedwczoraj nie była, bo wracaliśmy z wycieczki i za późno wróciliśmy, więc angielskiego, na angielski nie pojechała. No i dzisiaj jakbyśmy pojechali wcześniej na tę urodziny, to też by nie była na tym angielskim, a nie chcę jednak, żeby, żeby wiecie, miała zaległości, bo ja płacę za to, no nie małe pieniądze, bo dwieście trzydzieści złotych miesięcznie, więc to jest sporo. No, ale wiecie, kasa kasą, ale ona się uczy, uczy się. Teraz miała sprawdzian i powiem Wam, że piątkę z plusem dostała. E, a taka dziewczynka, która bardzo dobrze angielski umiała, dostała chyba czwórkę, a ona piątkę plus i chodzi dopiero dwa miesiące i on, tamta dziewczynka bez angielskiego, ona nie chodzi na angielski, po prostu się uczy z lekcji na lekcję, no wiecie, po prostu umie, nie? Ale dostała czwórkę, a Mariczka chodzi dwa miesiące dopiero na te zajęcia e, i dostała piątkę plus. No ale mm, po prostu ten y, nauczyciel ma takie gadane, no nie wiem, takie podejście y, do, do, do tematu, do, do języka angielskiego, że jakoś tak potrafi te dzieci zainteresować tym językiem i, i po prostu jakoś tak wchodzi jej łatwo, bardzo łatwo. Ja widzę, takie postępy robi z dnia na dzień, z, z zajęć na zajęcia, że masakra. Także nie chcę, żeby, wiecie, yy, miała zaległości, dlatego pójdzie i od razu po angielskim yy, jedziemy na Kielce. Kierujemy się na Kielce. Jedziemy do Fly Sky, do bawialni, yy, bo Oliwierek wybrał sobie bawialnię, nie trampoliny, tylko tam jest, tu jest, są trampoliny, a obok jest Bajkolandia, więc wybrał Bajkolandię, no to dzieciaczki się tam pobawią, no i pojedziemy na pizzę.
Także taki jest plan. E, bo tak sobie zażyczył, chciał jechać na, na pizzę, także jedziemy. E, I powiem Wam, że bardzo mnie w ogóle zaskoczył w tym roku, bo myślałam, że będzie chciał takie urodziny jak w zeszłym roku, że z dziećmi w Bajkolandii. Taki był plan. Najpierw były kręgle, później mówię, to jak nie kręgle, bo już mu się odmieniło, no mówię, może Bajkolandia. On mówi, że nie, że on chce jechać po prostu z nami do Fly Sky i pojechać na pizzę. I tyle. I naprawdę powiem Wam, że mnie mega tym zaskoczył, bo byłam pewna, że on chce ze wszystkimi dziećmi bawić się w Bajkolandii. On powiedział, że jemu wystarczy Marika. No i my. No. Także, a Maryczka, no to chce do Bajkolandii, więc ona będzie miała w Bajkolandii, tak jak i w zeszłym roku. U Maryki to się nic nie zmieniło. Całą klasę zaprasza do Bajkolandii na imprezę. No, dobra, to tyle. To ja uciekam się szykować i, i z Wami się połączę już chyba z Kielc albo z samochodu.
Musisz, synu, to zobaczyć. <laughs> Siadaj tu, kucaj. Słuchaj. Słuchaj.
Tutaj sobie pod kocykiem leży.
A popcorn?
Chodź, Maryczka, pod kocyk, szybko!
Słuchaj, słuchaj.
Popcorn.
Popcorn. Chodź szybko pod kocyk już tutaj.
Teraz, słuchaj.
A popcorn?
Patrz.
No, przykrywaj się kocykiem.
Słuchaj.
Baba, dasz mi samochód?
Opowiadajcie, jak było na basenie.
Super!
Samochód.
Była taka ostra zjeżdżalnia, taka zium, światełko się świeciło. A kiedy były te kreseczki, to tak przyspieszyło, że szok.
Że szok. A Oliwierek nie chciał na zjeżdżalnię, tak?
Nie, bo się bałam.
Bał się.
Bo się bałam!
Oliwierek się bał. Gor- ciepła jest, nie, woda jest ciepła, kochani, na tam na zjeżdżalni, tylko że ja też się szczerze
Wszyscy raz!
Poczekaj.
powiem wam, bałam.
Poczekaj. Cicho.
A kiedy były te kreseczki, to tak przyspieszyło, że szok.
Że szok. A Oliwierek nie chciał na zjeżdżalnię, tak?
Ej, wszyscy raz jak to Marika powiedziała.
Nie, bo się bałam.
Bał się. Oliwierek się bał.
Ej, co mama to ten, jak wtedy Marika to powiedziała, że jak przyspiesza, to
Zimna woda. Nie bardzo. Przyspieszyło.
No, przykrywaj się kocykiem.
zjeżdżalnia.
Baba, dasz mi samochód?
Słuchaj. Słuchaj.
Opowiadajcie, jak było na basenie.
Słuchaj teraz.
Super! Była taka ostra zjeżdżalnia, taka zium, światełko się świeciły, różne kreseczki.
Jum.
A kiedy były te kreseczki, to tak przyspieszyło, że szok.
Że szok. A Oliwierek nie chciał na zjeżdżalnię, tak?
Nie, bo się bałam.
Bał się.
Bałam się.
Oliwierek się bał.
To jest zimna woda. Nie, bardzo ciepła.
Gor- ciepła jest, nie, woda jest ciepła, kochanie, na tam na zjeżdżalni, tylko że ja też się szczerze powiem wam, bałam yy, tam na tej zjeżdżalni zjeżdżać, bo taka ogromna zjeżdżalnia.
No, ja się już nie boję, bo już chodziłem.
Co mówisz, kochanie?
Że już tam chodziłem już na zjeżdżalnię.
Że już się nie boisz, nie? Mama też się już nie boi, a kiedyś się bałam. Musiałam syna oddelegować z babcią do pokoju, żeby wam pokazać torta, jak wygląda.
No.
Tak wygląda.
Jest to, tak? Kurde, coś się ukleiło.
Nie.
Tak, z tamtej co się tam przykleił.
E.
Zajebiste, nie? Pewnie przyjdzie tu jeszcze, co?
Pięknie, no. Nie, jeszcze, no ja muszę tu świeczkę włożyć.
W słowach i wiesz, że wyjdzie.
No ja powiedziałam, żeby nie wychodził z babcią.
Oliwierku!
Niech żyje, żyje nam! Niech żyje nam!
Brawo! No.
Chłopisko. Kochane.
I teraz taki, wiesz, umiesz? Nie, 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 za duży. O, taki gdzieś. O. Pięknie! Brawo! I teraz jak się podnosi do góry? Bierzesz za ten, wkładasz tu.
No.
O.
A to już można
Uwaga.
Tylko talerz gdzie jest, bo tutaj.
No, daj talerzyk.
To dla jasne.
Patrz, czekoladowy. Hop. <laughs> No, otwierajcie dziewiątki dzisiaj.
Dziewiątka. Mm.
Co to jest?
Co to? Samochód! Nie, co to jest? Aha, to już wiem, co to jest.
No i jak?
Wow. Fajne, a ty co dostałeś?
Ty masz taki notatniczek z jednorożcem. A to jest samochodzik.
Samochodzik.
A oto nasz solenizant. Ile ty, solenizancie, dzisiaj kończysz lat?
Osiem.
Osiem, no. Taką mama piękną fryzurkę zrobiła. Koszuleczkę założyłem, bo tam jest gorąco, tak? I jedziemy?
Ja się smoczę. A to będę miał drugą koszulkę?
Spocisz się na pewno. No to jak możemy wziąć ze sobą, jak chcesz, ale myślę, że aż takiej tragedii to nie będzie, że...
A ja się, ile będzie tam?
No godzinę, dwie, zobaczymy, ile będziesz chciał.
On chce dwie.
No to dwie godzinki. A później na pizzę.
Albo trzy.
A później na pizzę.
<laughs>
Gdzie chcesz właśnie na tą pizzę? Do galerii pojedziemy tam do Tutti Santi, czy wolisz tą pizzerię tam we Fly Sky, co jest? Tam jest też Tutti Santi.
Tutti santi.
I pizzę będziesz jadł? <laughs> To daj buziaczka mamie. No? <laughs> Moje słońce kochane. Zobaczcie, jak wyrósł. Mój mężczyzna mały kochany. Mm.
I nasze urodzinki, a raczej Oliwierka urodzinki dobiegają końca. Solenizancie, jak się bawiłeś?
Dobrze.
Fajnie było? Mówi, że fajnie.
Zasuwać Marina, zakładaj te poduszki tam.
Tak. No, także my już wychodzimy. Pozdrawiam Oliwię, moją widzkę, z którą się tutaj spotkałam. Była z koleżankami, poprosiła o zdjęcie. Także bardzo serdecznie pozdrawiam. E, I fajnie, cieszę się, że podchodzicie. Bo często dostaję wiadomości, widziałam cię, ale nie podeszłam, bo się wstydziłam, a nie chciałam przeszkadzać. Nigdy nie przeszkadzacie. Możecie podchodzić śmiało, nie ma się co wstydzić, ja nie gryzę. <laughs> Oliwia się o tym przekonała. O, zimno. Którędy oni wyszli? A, idą teraz dopiero, bo Maryczka się ubiera. No, także my kończymy, słuchajcie, dzisiejszy dzień. No, mam nadzieję, że wyzwanie mi tutaj zaliczycie. Co prawda nie w-, do końca cały dzień ją miałam na głowie, bo przyznam szczerze, że zapomniałam przez te urodziny.
Ale tutaj w galerii miałam cały czas. I w pizzerii miałam cały czas. Także mam nadzieję, że mi zaliczycie to wyzwanie. Mimo wszystko e, fajnie, ładnie w tej czapce wyglądam. No na pewno się rzucam w oczy bardzo, bo każdy się patrzył. No ale cóż, tam ja tam się nie wstydzę. Także zalicza, zaliczone chyba, nie? No, także słuchajcie, no tyle. Dzieciaki zadowolone, wybawione, my również, bo my też się bawiliśmy razem z nimi. W ogóle w, y, we Fly Sky teraz jest zamiast tam boiska, y, jest takie, jest mnóstwo nowych atrakcji. Między innymi jest taki, taka zjeżdżalnia z, ponton, z pontonami. E, I co tam jeszcze jest takiego nowego?
Taka ogromna zjeżdżalnia pomarańczowa i...
Ogromna, taka naprawdę bardzo hardkorowa zjeżdżalnia, bo ta zjeżdżalnia była bardzo stroma. My się nie odważyliśmy, dzieciaki, owszem. E, no i w ogóle pohasaliśmy tam po tym, e, po tym labiryncie, jak dzieci, jak dzieci. Także naprawdę super się wszyscy wybawiliśmy. To nie tylko tak, że dzieci biegały, tylko my razem z dziećmi. Więc fajnie ten czas razem w czwórkę zaliczyliśmy. Później pojechaliśmy na pizzę do Tutti Santi, bo mieliśmy jeść tam, ale Oliwierek wybrał, mówi, że woli tutaj. No i nawet lepiej, bo wiecie co, tutaj sobie też pochodziliśmy po galerii, zobaczyliśmy tutaj tą choinkę, zrobiliśmy zdjęcia. No i klimat przede wszystkim w Tutti Santi jest zdecydowanie no, lepszy, taki no bardziej klimatyczny, taki świąteczny niż w, w tej pizzerii tam w Fly Sky. Ale Fly Sky super, naprawdę, można się wybawić. Ja trening mam zaliczony i w ogóle najadłam się strasznie, także... E, także co, dziękuję Wam bardzo za obejrzenie to, tego odcinka i dziękuję z góry za wszystkie życzenia dla Oliwierka, bo na pewno się pojawią, więc dziękujemy bardzo. E, Oliwierek zadowolony, tak?
Tak.
No, także najważniejsze, że jest zadowolony, że mu się podobało.
Mama, miałaś kogoś pozdrowić.
Co? Pozdrowi- pozdrowiłam już Oliwię, pozdrowiłam. <laughs> Maryczka przypomina, żebym pozdrowiła. Pozdrowiłam, także e, dziękuję Wam bardzo jeszcze raz za obejrzenie tego odcinka. Widzimy się jutro o dziewiętnastej w kolejnym. Trzymajcie się cieplutko i buziaczki. Pa, pa. Powiecie papa?
Pa!
Pa!